Calineczka. W pewnym kraju żyła sobie kobieta, która bardzo, bardzo pragnęła mieć dziecko. Jest na to rada, powiedziała jej czarownica. Dam ci ziarnko jęczmienia, które włożysz do doniczki, a zobaczysz, co z niego wyrośnie. Pamiętaj jednak, że nie jest to zwykłe ziarno zboża, takie, które rośnie w polu, albo takie, które dziobią kury. To ziarno zaczarowane. Dziękuję ci bardzo, czarownico. Będę o tym pamiętała, odpowiedziała kobieta i włożyła ziarenko do doniczki. Bardzo szybko wyrósł z niego przepiękny, duży kwiat o kolorowych płatkach. Kobieta ucałowała go i wtedy płatki rozchyliły się, a wśród nich pojawiła się mała, śliczna dziewczynka. Nazwę dziewczynkę Calineczką, ponieważ jest taka maleńka, że nie ma więcej niż cal długości, szepnęła z zachwytem kobieta. Calineczka była śliczna i delikatna. Łupinka orzecha służyła jej za łóżeczko. Pewnej nocy, gdy Calineczka spała, przyszła do niej obrzydliwa ropucha. Zachwyciła się delikatną istotką. Postanowiła, że Calineczka zostanie żoną jej syna, równie wstrętnego jak jego matka ropucha. Żaba porwała więc skorupkę orzecha ze śpiącą dziewczynką. Zeskoczyła z okna do ogrodu, przez który przepływała wielka rzeka. Tam, na bagnistym terenie, mieszkała obrzydliwa ropucha ze swoim równie wstrętnym synem. Żaby umieściły śpiącą Calineczkę na kwiecie lilii wodnej na środku rzeki. Obawiały się bowiem, że dziewczynka, gdy się obudzi i przestraszy, może zapragnąć ucieczki. Tymczasem ropucha poszła przygotować wszystko, co było potrzebne do ślubu jej syna i Calineczki. Gdy dziewczynka przebudziła się na środku rzeki, gorzko zapłakała. Natychmiast podpłynęły do niej żaby, a obrzydliwa ropucha przedstawiła Calineczce jej przyszłego męża. Na widok syna ropuchy dziewczynka zapłakała jeszcze głośniej. Tak bardzo nie chciała zostać jego żoną. Płacz Calineczki usłyszały małe rybki i zrobiło im się strasznie żal małej, delikatnej dziewczynki. Przegryzły więc łodygę wodnej lilii i dziewczynka odpłynęła na wodnym kwiatku hen gdzieś w dal. Gdy żaby zorientowały się, że nie ma Calineczki, ona płynęła już daleko, daleko. Dziewczynka cieszyła się słońcem i wolnością. Obawiała się wprawdzie podróży, ale uśmiech na jej twarzy wywoływały to małe rybki, to ptaszki, które przyfruwały do dziewczynki i prześlicznie dla niej śpiewały.
Krążył nad nią także motylek, któremu bardzo się spodobała. W końcu usiadł na listku obok Calineczki. Dziewczynka przywiązała go do liścia swoim cieniutkim paseczkiem. Dzięki temu listek z leciutką Calineczką poruszał się na wodzie jeszcze szybciej. Motylek był jak żagielek, który pomagał płynąć maleńkiej istotce. Dziewczynka zrozumiała, że ropuchy już na pewno jej nie dogonią i poczuła się prawie szczęśliwa. Ucieszyła się, że już nikt wstrętny jak ropuch nie będzie jej zmuszał do zamążpójścia, a ona będzie sobie sama żeglowała szczęśliwa w towarzystwie pięknego motylka, ptaków i rybek. Jakże się myliła, bo oto Calineczkę upatrzył sobie przelatujący akurat nad rzeką ogromny, obrzydliwy chrabąszcz. Sfrunął on prosto na liść i porwał zalęknioną, zdezorientowaną dziewczynkę. Nie zdążyła nawet krzyknąć. Zresztą i tak nikt by jej nie pomógł. Wszyscy bali się wstrętnego wielkiego chrabąszcza, a motylek był przecież przywiązany do liścia, nie mógł więc pofrunąć za dziewczynką. Listek żeglował dalej z prądem rzeki, a Calineczka została porwana przez obrzydliwego owada. Wielki chrabąszcz trzymał mocno w objęciach smukłą Calineczkę i frunął z nią aż na wysokie drzewo. Dziewczynka była mocno przerażona. Nigdy nie znajdowała się tak wysoko w powietrzu, ani w tak obrzydliwych objęciach. Chrabąszcz trzymał ją mocno i o ucieczce nie było mowy. W końcu wielki owad z dziewczynką usiadł na ogromnym liściu, wysoko na drzewie. Podał jej do picia słodki, lepki sok, żeby nie czuła głodu. Nazwał ją uroczą. Postanowił, że ożeni się z Calineczką. Zaprosił do swego domu wszystkie znajome chrabąszcze i krewnych, żeby obejrzeli sobie jego narzeczoną. Calineczka nie spodobała się jednak gościom. Ona ma tylko dwie nogi, skrzywiła się jakaś panna chrabąszczówna. Aha, jaka obrzydliwie cienka w pasie, dodał ktoś inny. Krewni chrabąszcza orzekli, że Calineczka jest brzydka i w ogóle nie rozumieją, co mu się w niej podoba. Wtedy i chrabąszcz przyjrzał się jej dokładniej i zmienił zdanie. Uznał, że nie może mieć takiej żony. Chrabąszcze chwyciły Calineczkę i sfrunęły z nią z drzewa. Posadziły ją na trawie w wielkim lesie. Bezradna, delikatna dziewczynka została bez żadnej pomocy. Uplotła sobie łóżeczko z traw i cicho zapłakała.
Nad łóżkiem powiesiła liść szczawiu, by deszcz na nią nie padał. I tak sobie mieszkała, żywiąc się rosą i nektarem z kwiatów, patrząc na ukochane słońce i słuchając śpiewu ptaków. Minęło lato, przyszła jesień. Ptaki, które tak Calineczka kochała, odleciały. Kwiaty zwiędły. Na dworze robiło się coraz chłodniej. Tymczasem liść szczawiu, pod którym chroniła się dziewczynka, usechł i Calineczce pozostawało marznąć bez przykrycia w leciutkiej sukieneczce, która w dodatku się podarła. Dziewczynka mogła zamarznąć na śmierć, zaczął padać śnieg. Calineczka opuściła swe posłanie, ruszyła w poszukiwaniu cieplejszego miejsca. Tak dotarła do mieszkania polnej myszy. Myszka mieszkała w ciepłej norce, w pokoiku, przy którym były kuchnia i ogromna spiżarnia. Calineczka, bardzo głodna i zmarznięta, poprosiła mysz o jedno, maleńkie ziarenko. Dobre zwierzę ulitowało się nad biedną dziewczynką. Zaprosiło ją na obiad i pozwoliło zostać u siebie na zimę. Odtąd Calineczka robiła wszystko, co poleciła jej polna mysz. Któregoś dnia mysz oświadczyła, że spodziewa się gościa. Miał przyjść do niej kret. Bądź dla niego miła, poradziła Calineczce. Może cię poślubić? Ma piękne mieszkanie. Calineczce wcale nie podobał się pomysł poślubienia kreta, ale przyjęła gościa miło. Na jego prośbę zaśpiewała mu piosenki głosem tak cudnym, że kret od razu się w niej zakochał. Przeraziło to dziewczynkę, gdyż gość nie lubił wszystkiego, co kochała, kwiatów i słońca. Kret wykopał korytarz łączący jego mieszkanie z norką myszy. Pozwolił nim spacerować Calineczce. Przestrzegł tylko, by nie bała się martwego ptaka, który leżał w korytarzu. Kret i mysz polna niezbyt współczuły ptakowi, ale Calineczka ulitowała się nad jego losem. Pomyślała, że może to właśnie ta jaskółka tak pięknie śpiewała latem. Dziewczynka nie mogła spać i nocą uplotła dywanik dla martwego ptaka. Znalazła mu też przykrycie i poszła go otulić na pożegnanie. Wtedy, gdy przyłożyła ucho do piersi jaskółki, usłyszała bicie jej serca. Następnej nocy Calineczka mimo strachu ponownie odwiedziła ptaka, a on ocknął się, bo się ogrzał.
I podziękował dziewczynce za troskliwość. Odtąd Calineczka po kryjomu pielęgnowała jaskółkę. Gdy nadeszła wiosna, ptak był na tyle silny, że wyfrunął z podziemnego korytarza. Zaproponował dziewczynce, że zabierze ją ze sobą, ale ona nie miała serca odchodzić od myszy bez pożegnania. Tymczasem polna mysz zarządziła szycie ślubnej wyprawy Calineczki. Dziewczynka miała wyjść za mąż za kreta i bardzo z tego powodu płakała. Prosiła mysz, by nie kazała jej poślubiać swego znajomego, ale ta nie rozumiała kaprysów dziewczynki i groziła jej ostrymi ząbkami. Minęło lato i nadszedł dzień ślubu Calineczki. Dziewczynka wyszła pożegnać się ze słońcem i kwiatami, a wtedy nagle nad jej głową pojawiła się jaskółka, ta sama, którą Calineczka wyleczyła zimą. Gdy dziewczynka opowiedziała, że mysz zmusiła ją do poślubienia kreta, ptak zaproponował jej wspólną podróż do ciepłych krajów. Tym razem Calineczka się zgodziła. Pofrunęła na grzbiecie jaskółki. W krainie, do której przybyły, na jednym z płatków kwiatów dziewczynka dostrzegła pięknego księcia elfów. On również się nią zachwycił i wyznał jej miłość oraz oświadczył, że chce ją poślubić. I tak Calineczka została żoną księcia elfów i królową kwiatów. Żyli długo i szczęśliwie, a jaskółka śpiewała im pięknie. Jeżeli spodobała Ci się ta bajka, to będę wdzięczna, jeśli polubisz ten film i zasubskrybujesz mój kanał.